Siemanko, z tej strony KingMarcelo, a w dzisiejszym odcinku będę używać tylko pompy. Jeżeli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy już po sto pięćdziesiąt subskrypcji. No i bez żadnego przedłużania, lecimy! Dobra, mój plan to... Gdzieś chyba... Tam nie ma dużo ludzi, bo na, na pompę na pewno sam nie wygram. Ja bym poleciał, no, nawet niewierzących. Lecimy. Nie ma nigdzie pompy. Tu? Nie no, ciągle te karabiny. O! Dzięki. Ciekawe, czy automat mnie uratował. Nie tyle moców. W sumie jak mogę tylko na blisko, to powinien mieć dużo moców. No i tak. Nora! Klepią się. No to problem. To chyba, że jak tak podjadę. Nie widzi mnie. No ma wyciszony dźwięk. Dostał. Dobra, leży, nara. Dobra, jeszcze tylko wspomnę, że leczenie mogę każde. Dobra, uff, udało się. Macy. Jeszcze raz macy. I jeszcze raz macy. Pompa. Nie mam dwie pompy. Baratiro. Dobra, jest lepsze auto. Jadymy do strefy. To no w sumie lepiej jak jest auto, to podjadę szybko do gościa, no i z pompy. A to nie jest taki zły pomysł. Czy ktoś tu był? To co jest um, szara. O, potka.
To woda odbija. Ta, ten, ta fioletowa jak w szóstym sezonie. Co jest? Ale fajnie, kozak. Co jest? Ja pokonałem teraz dopiero gościa. Oh. On miał z tego spaza. Co jest? O, miotła, miotła nie zadaje obrażeń, to mogę. O kurde, on miał fajne itemki, a ja nie mogę ich zabrać. Ale mnie ten przestraszył, kurde, ale mi serce. Ale po co ja to kupiłem? Przez przypadek kliknąłem. Ale co jest, jak mnie wystraszył chłop. Takie nagle skacze z góry. Popatrzcie, widzę. <clears throat> No tak, ja tu stoję, ja tu idę i on nagle skacze i pum, strzela mi z tych z pompy i się kurde nawalamy na pompy. Chłop jakiś pijany. Splash. No lecimy, jak baba Jaga. No the best pomysł. To typek. Tam biegnie. Ha. No to też. Typek. Co? To on do mnie nie widzi? To jest bot. Epic Gamesowy. Oho. Kurde, ile się tu dzieje. I to ja też muszę uciekać. Dobra, ja uciekam na minut. Ty, tak cicho kamera. Uciekamy. Chłop, co do mnie strzela? Co to? Co to? Kto to? Nara? Dobra, udało się. O, dziwnie miała fioletowa. Mam fioletowe. Sprawdzę, czy tylko się nagrywa. Nagrywa, dobra. O, potki. Zabrałbym. Dobra, zabiorę. Jeszcze aptekę zabiorę. Cyk. Nawet ammo mi nie jest niepotrzebne. Czy to do pompy mi potrzebne. I tak już mam trochę dużo. Dobra. Jak będzie tu już strefa, to wylatuję tam do nich. Dobra, lecę. Co jest fioletowe to jest? Co? Jak mam miotłę? Czy ja? Nie rozumiem.
Co to jest? To coś idzie? Co to? Ty no idzie! To się porusza. Gdzieś tam. Co to jest? Ja go na razie nie widzę. Ja się to, ja to czegoś, to, to, to coś się boję. Co? To. Gdzie? Co? Tam gdzieś. Typek. Dokładnie tu gdzieś. <gasps> Enderman! Ja się boję. Co to jest? A! Co to jest? Ej, typie, bo coś się podjeżdża tam. Jakiś Enderman. Ja w to się nie wtrącam. Nara. U, dzień dobry. Ja sobie wybieram to coś. Może. No w sumie będzie dobre na wybijanie. A dwa mi raczej nie potrzebne, bo mam już dwie. Nie tam strefa. W tamtą stronę. Ty, ja się dopiero teraz kopam, jest jeden na jeden. Nie, że tamten typ to jest on. Nie wiem. Tylko żeby nie spoceniec, błagam. To jest. Ta, spoceniec. Nie, no przecież ja jestem jakiś nobem w tą grę. Ech. No kurde, nie da się. Daj mi wygrać. To on jest.
No nie pytajcie. Okej, widzowie, bardzo wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Bo jak już na początku mówiłem, lecimy po sto pięćdziesiąt subów, a brakuje nam mało. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!